Hejka, witajcie na moim kanale Julki 2. Ogólnie nie chciałam pokazywać mojego głosu, ale stwierdziłam, że czemu by nie i bardzo chciałam nagrywać długie filmy. I dzisiaj sobie zrobimy Q&A, jak miałam stare konto na YouTubie, tam zadawaliście mi pytanka, jaka jest moja ulubiona emotka itp. Więc dzisiaj sobie sprawdzimy, czy coś się zmieniło. To było ponad chyba rok temu, więc zobaczymy, czy się zmieniło coś. Pierwsze pytanko było, jaka jest moja ulubiona emotka? Nie będę <laughs> opowiadać w kolejności, bo ja ogólnie to z pamięci robię, bo nie pamiętam już tych pytanek, ale dobra. Niektóre odpowiem. Jaka jest moja ulubiona emotka? W tamtym roku była moja ulubiona emotka, to była borówka. Dzisiaj jest to truskawka, jak widzicie. No tak, tak, truskawka. Po samym tutaj twarzy, jak widzicie, co mam. <laughs> Kolejne pytanko, które ja sobie dodałam, bo czemu by nie? Jaki jest twój ulubiony owoc? Banan, borówka, truskawka. Jak widzieliście już napisałam na... Pamiętam, jak się to nazywa, przepraszam, że się tak jęczę, czy coś takiego, że to jest truskawka, że truskawki kocham, ale banany i borówki też lubię. Jakiego przedmiotu nie lubisz? Matematyki. W tamtym roku była historia, ale się zmieniło, bo historię teraz trochę lubię. I matmy nienawidzę. Nie cierpię. Kolejne pytanko to było, w której klasie jestem. Na tamtym kanale odpowiadałam, że tego kanału nie ma i ogólnie nie będę wam mówić, do której klasy chodzę, ale kiedyś odpowiedziałam, do której klasy chodzę. Ile masz lat? W tamtym roku odpowiadałam, ile mam lat i w tym roku właśnie też nie będę odpowiadała, ile mam lat, bo w internecie się tak nie mówi. Kogo jestem fanką? W tamtym roku odpowiadamy, że jestem fanką Genzie. Dzisiaj się to zmieniło i ogólnie muszę chwilę pomyśleć, kogo jestem fanką. Jeżeli to by się zdarzyło, czy to może być do pytania, to no to <laughs> Hello Kitty, ale jak to nie może być pytanie, to w takim razie nikt chyba.
Jaką piosenkę lubię? To jest od Bambi. Lecę, bo chcę. Posłuchajcie sobie, bo ona jest fajna. Twoje ulubione jedzenie? Była to pizza. Odpowiadałam w tamtym roku. Dzisiaj też to jest pizza. I dodam jeszcze pytanko od siebie. Kolejne. Twoja ulubiona postać z bajek. Pierwszy to jest Stitch, Hello Kitty. No i jeszcze był Pusheen. Ale teraz na razie nie jestem jakoś fanką Pusheena. Jeżeli chodzi o seriale czy tam jakieś filmy, to Foxy z Pięć Koszmarnych Nocy. Polecam film do oglądnięcia. No. Jeżeli słyszycie jakieś dźwięki w tle, to sorki, bo mecz idzie. No i co, to chyba tyle na dzisiaj pytanek. Jeżeli chcecie więcej Q&A, piszcie je w komentarzach lub wysyłajcie, jak ktoś mnie ma znajomych, albo na Snapchacie wysyłajcie mi prywatne wiadomości. Jakie pytanka bym mogła użyć do filmu. Bye!